Niezłomni Polskich Kresów to cykl, który ma przybliżać osoby związane z Wileńszczyzną, związane z Wilnem, polskich bohaterów, którzy walczyli z bronią w ręku. Polscy bohaterowie Wileńszczyzny, nimi się zajmujemy.
Wachlarz osób, o których będziemy opowiadali, jest bardzo szeroki. Będziemy mówili o szpiegach, o dowódcach partyzanckich, ale i o profesorach, o osobach, które są już przywrócone pamięci historycznej, rozpoznawalne, ale i o ludziach, którzy są całkowicie zapomniani. O ludziach, o których tak naprawdę do teraz nie mówi się prawie w ogóle.
Niezłomni Polskich Kresów, polscy bohaterowie, im poświęcamy ten cykl.
Kocham Polskę i będę kochał do śmierci. Walczyłem o nią, żeby była Polska.
Przed chwilą byliśmy w tym starym domu, który jest za nami. Mieszkająca tu rodzina litewska nie wie, że w czasie wojny mieszkała tu polska rodzina Badochów, że mieszkał tu Zdzisław Badocha, pseudonim Żelazny. Skierowali nas do Polki, jedynej chyba Polki mieszkającej w okolicy. Ona niestety pamiętała tylko mając trzy lata w czasie wojny, że jej tato służył w, w partyzantce. Pamięć o Badochach nie przetrwała.
Pamięć o Badochach nie przetrwała, tak jak i sama pani dzisiaj nawet nie wie, w jakim oddziale jej tata służył, co też świadczy, jak ginie pamięć o żołnierzach Armii Krajowej i o polskiej społeczności mieszkającej tutaj. Ale ten dom jest poniekąd też symbolem rodzinnej tragedii, jaka była udziałem Badochów po wybuchu drugiej wojny światowej. Bo rodzina po tym, jak w połowie lat trzydziestych przybyła do Nowych Święcian, gdzie tutaj rozpoczął Zdzisław Badocha naukę w szkole powszechnej, ukończył tę szkołę tuż przed wybuchem wojny i następnie uczył się w gimnazjum imienia Józefa Piłsudskiego. I to bardzo bezpieczne dzieciństwo, dzieciństwo, które e, ukształtowało na, już na kolejne lata Zdzisława Badochy bardzo szczęśliwe i on już jako młody chłopiec należał do harcerstwa, lubił mundur. Ojciec służący w kopie był dla niego wzorem i autorytetem. Zachowało się wiele zdjęć, zdjęć opublikowanych w, w, przez Instytut Pamięci Narodowej, albumu poświęconego Żelaznemu, wskazują na taką Bardzo bliską relację pomiędzy ojcem i synem. Sam Zdzisław jako uczeń nie był najlepszy, nie był prymusem, ale jeżeli chodzi już o sport, tam już celował, tam już był zawsze liderem. Jeżeli chodzi o harcerstwo, również koledzy zapamiętali go jako takiego typowego lidera, jako chłopaka, który wzbudzał duży autorytet, no i bardzo, bardzo lubił harcerstwo.
Czyli te cechy przywódcze, ale też dom, w którym wykuwał się i wykuł się patriotyzm, to wszystko procentowało potem w czasie okupacji niemieckiej i po czterdziestym piątym roku, czy nawet wcześniej, czterdziestym czwartym, kiedy Badocha dalej walczył o Polskę w szeregach drugiej konspiracji niepodległościowej.
Tak, Badocha po wybuchu drugiej wojny światowej jako podoficer K O P u poszedł na wojnę bronić ojczyzny. Zdołał uniknąć sowieckiej i niemieckiej niewoli, przebił się na Litwę i tam został internowany. Co bardzo ważne i w stosunkach polsko-litewskich należy to bardzo często podkreślać, Litwini zachowywali się bardzo przyzwoicie w stosunku do polskich oficerów internowanych na Litwie. Rodzina poszukiwała ojca, skontaktowała się z nim, wyjechała na chwilę z Nowych Święcian i w tym czasie ich dom został zajęty. Nie mogli powtórnie zamieszkać w swojej własności i tu w tym domu wynajęli pokój i w tym pokoju no właściwie już sama matka mieszkała do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, bo Roman po tym, jak Sowieci zajęli Litwę w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, trafił do sowieckiego obozu i później wyjdzie z generałem Andersem i przejdzie szlak bojowy drugiego korpusu. Ogromna tragedia spotka rodzinę w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Wówczas to Basia, młodsza siostra Żelaznego, na stacji wpadnie pod pociąg. Piękna dziewczyna bardzo młodo zginie, zostanie pochowana tu na lokalnym cmentarzu. W domu więc z tym pozostanie sama matka, matka, która dołączy do Romana Badochy już na, na zachodzie, nie zostanie w Polsce, wyjedzie. Także rodzice nawet nie będą znali dalszych losów syna, nie będą wiedzieli, że on był tym jednym z najdzielniejszych oficerów antykomunistycznego podziemia.
Nowe Święciany, w większości stare, drewniane domy nie pamiętają tej historii. My staramy się ją odtwarzać, mówiąc o jednym z najodważniejszych żołnierzy antyniemieckiego i antykomunistycznego podziemia.
Zdzisław Badocha Żelazny nie pochodził ze Święcian.
Nie pochodził ze Święcian, urodził się w Dąbrowie Górniczej jako syn Romana i Wandy z Tylców. Ojciec był podoficerem Korpusu Ochrony Pogranicza, formacji strzegącej granic na wschodzie drugiej Rzeczpospolitej i w związku z tą służbą rodzina w połowie lat trzydziestych przeprowadziła się właśnie do Nowych Święcian. Było to wówczas polskie miasteczko, polska miejscowość z zdecydowanie dominującym tutaj żywiołem polskim. W ogóle wypada zwrócić uwagę, że Wileńszczyzna w dwudziestoleciu międzywojennym była to polsko, tak naprawdę żydowska kraina. Litwinów było tu bardzo, bardzo niewielu.
Zdzisław Badocha Żelazny nie tylko mieszkał z rodziną w Nowych Święcianach, ale kiedy przyszła okupacja niemiecka, również tutaj działał, działał w konspiracji niepodległościowej, podejmując tutaj szereg akcji, również związanych z dworcem kolejowym, który no, zachował swój kształt, szczególnie z zewnątrz. To jest obiekt zabytkowy, tutaj też się pojawiał.
Tak, w sposób szczególny, bo właśnie no, można powiedzieć, że w tym budynku rozpoczynał swoją działalność konspiracyjną. Konkretnie był żołnierzem ośrodka dywersyjnego numer dwadzieścia trzy, Święciany Ignalino. Ośrodki dywersyjne na Wileńszczyźnie były elementem K D W i ich zadaniem było paraliżowanie niemieckiego ruchu, między innymi na kolejach, czyli paraliżowanie zaopatrzenia kierowanego na front wschodni. I on zaangażował się w te prace konspiracyjne właśnie tutaj, jednocześnie pracował na kolei. I w tym okresie przeprowadził kilka akcji i były one na tyle skutecznie poprowadzone, że zaczął cieszyć się szacunkiem nie tylko przełożonych, ale i kolegów. I w tym wczesnym okresie jego działalności zaczynają się kształtować, czy też uwidaczniać jego cechy charakteru, które później doprowadzą do tego, że będzie nie tylko dobrym dowódcą, ale przede wszystkim bardzo lubianym. Miał, był
Jakie to były cechy, pamiętając, że to był bardzo młody człowiek?
Tak, pamiętajmy, rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Ten chłopak miał pewnego rodzaju charyzmę połączoną z takim urokiem osobistym. Był facetem bardzo przystojnym, podobającym się kobietom, a jednocześnie potrafiącym imponować swoim kolegom, często starszym od niego, bo pamiętajmy, że to był chłopak siedemnastoletni.
Dołączył w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do piątej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej, zwanej Brygadą Śmierci, czyli do Łupaszki.
Czyli można powiedzieć, że, że trafił tam, gdzie chciał, w pewnym sensie zapewne spełnił swoje e, młodzieńcze marzenia.
Spełnił swoje e, młodzieńcze marzenia, no i też w pewien sposób wyjście do lasu uchroniło go przed aresztowaniem, bo niestety Nowe Święciany, struktury konspiracyjne w Nowych Święcianach zostały rozpracowane przez niemiecki aparat represji. Nastąpiła seria aresztowań. Badoszy się udało uniknąć aresztowania i dołączył do majora Łupaszki.
Była to elitarna jednostka. A jakie funkcje pełnił Badocha właśnie w ramach tej specjalnej, szczególnej, zresztą owianej już wtedy sławą brygady?
Badocha no, był tam jeszcze wtedy szeregowcem. Trafił do szwadronu Kitka i, i brał udział w większości akcji bojowych tegoż pododdziału. No, akcją, w której na pewno wziął udział, była akcja odwetowa, którą piąta Brygada przeprowadziła przeciwko Litwinom. Mówimy o, o, o słynnej akcji w Dubinkach. Tutaj działania piątej Brygady i, i odwet no, był pewnego rodzaju reakcją na litewski terror, a no, same Nowe Święciany, Święciany były widownią no, takiej krwiożerczości Litwinów, która z całą mocą uwydatniła się w roku czterdziestym drugim, kiedy to Litwini w odwecie za akcję bojową przeprowadzoną przez partyzantów sowieckich wymordowali e, przynajmniej czterystu Polaków. E, wówczas to do Święcian e, przyjechali słynni strzelcy ponarscy i dokonywali egzekucji. Egzekucje te były prowadzone według list proskrypcyjnych przygotowanych przez Litwinów, między innymi przez doktora Rymasa, który dzisiaj tu w Święcianach ma swoją ulicę.
Możemy śmiało powiedzieć, że kariera żołnierska, szlak bojowy Zdzisława Badochy będzie związany już do końca z piątą Wileńską Brygadą A K. On się rozwinie właśnie z, z szeregowego na, na dowódcę, który był szanowany. Zresztą znał tych najważniejszych, oczywiście Łupaszkę, Mścisława, miał kontakt z Danutą Siedzikówną Inką, oni się, oni się blisko znali, ale brygada, jako ta brygada śmierci dbająca o, o porządek w terenie, ratująca Polaków przed okupantami, walczyła nie tylko z Litwinami, ale też no, z wszystkimi, którzy tutaj ciemiężyli, mieszkańców, polskich mieszkańców tych ziem.
Tak, sytuacja Wileńszczyzny w czasie drugiej wojny światowej była bardzo trudna i mieszkańców, Polaków, którzy mieszkali na tych ziemiach od, od, od wieków, mieliśmy tak, wrogów w postaci Niemców i wszelkiej maści formacji posiłkowych, które na tym terenie operowały, chociażby wszelkie ukraińskie formacje, rosyjskie, rosyjskojęzyczne formacje i tak dalej, i tak dalej. Byli to wreszcie sami Litwini, o czym już mówiliśmy, ale i I przede wszystkim partyzantka sowiecka, która była bardzo niebezpieczna dla polskiego żywiołu. I właśnie Zdzisław Badocha, Żelazny, wydaje się, że pseudonim nie, nieprzypadkowy, bo rzeczywiście poniekąd zachowywał się jak chłopak z żelaza, wykazywał się taką ogromną kondycją fizyczną, był twardy, taki nie do złamania. I zwalczali właśnie Sowietów, którzy terroryzowali ludność cywilną, likwidowali najbardziej tych wyróżniających się litewskich policjantów, tak, wyróżniających się oczywiście negatywnie agentów.
Funkcjonariuszy, agentów
Czyli można powiedzieć, że prowadzono takie działania polegające na, przede wszystkim na ochronie polskiej ludności e, cywilnej. I ten okres też był bardzo ważny pod względem ukształtowania umiejętności bojowych Żelaznego, bo w wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku to bezwzględna przewaga Armii Krajowej nad, nad przeciwnikami. Całe połacie Wileńszczyzny zostają przez Armię Krajową e, opanowane, więc jest ten czas, żeby się wyszkolić, żeby e, w walce nauczyć się pewnego rodzaju zachowań, ale też bezwzględnie wychodzi u Żelaznego taka cecha, jak no, miał ten dar, potrafił dowodzić. Potrafił w sytuacjach bardzo trudnych podejmować błyskawicznie decyzje. Wreszcie potrafił myśleć nieszablonowo, co też w przyszłości zaowocowało tym, że potrafił zmylić pościgi, że potrafił zaskoczyć przeciwnika.
w trudniejszych warunkach na terenie już tej Polski Ludowej.
No, tak.
Czy wiemy coś na przykład na temat relacji Łupaszki o Żelaznym? Czy zachowały się jakieś dokumenty potwierdzające jego, jego hart ducha, jego właśnie twardość, męskość?
Z okresu wileńskiego jeszcze nie. Już później z okresu białostockiego mamy zdecydowanie więcej przekazów, no i, i opinii chociażby tych awansowych, w których bardzo, ale to bardzo pozytywnie major wypowiada się o, o Żelaznym.
Dlaczego nie wziął udziału w Powstaniu Wileńskim operacji Ostra Brama?
Major Łupaszka cechował się dużym rozsądkiem i intuicją. Jako że jego oddział wyrósł z oddziału Kmicica, który, przypomnijmy, został rozbrojony przez Sowietów, a część żołnierzy wymordowana, łącznie z, z samym Kmicicem. Łupaszka zebrał resztki tego oddziału i w ten sposób powstała Piąta Brygada. Od samego początku musiał bronić polskiej ludności cywilnej przed Sowietami.
Major Łupaszka zdecydował, że nie pójdzie na Wilno, gdyż jak
Świadom tego, że, że żadnej współpracy z Sowietami nie można podejmować, no bo skończy się właśnie zasadzką i być może aresztowaniem, a nawet wymordowaniem ludzi, co, co miało miejsce po Ostrej Bramie.
tak jak sam określił, to major nie chce widzieć swoich żołnierzy wiszących na wileńskich latarniach, tak? I zresztą bardzo rozsądnie, no bo czas pokazał, że rzeczywiście Sowieci rozbroili polskie oddziały, a w bydlęcych wagonach żołnierze powędrowali, powędrowali na wschód. Zamiar Łupaszki był następujący: wycofać się na zachód, co niestety się nie udało. Brygada maszeruje w kierunku Puszczy Augustowskiej, ale to się nie uda. Otóż postępy Armii Czerwonej są bardzo szybkie i brygada zostaje zagarnięta. Major podejmuje wówczas decyzję o rozwiązaniu oddziału, nakazuje żołnierzom przebijać się na zachód. I część żołnierzy tak robi. W różnych okolicznościach niektórzy dotrą na Białostoczyznę, między innymi Badocha. Ale Badocha po drodze trafi, zostanie zatrzymany i wcielony do tak zwanego Ludowego Wojska Polskiego, bo jak wiemy, ani nie było ono ludowe, ani polskie.
Oczywiście Badocha nie zagrzał miejsca w tym tak zwanym ludowym i tak zwanym polskim wojsku. Wiedział dobrze z Wileńszczyzny, a czego się spodziewać po komunistach. Z tego wojska będzie dezerterował. Zdzisław Badocha Żelazny po tym, jak zdezerterował, chciał kontynuować walkę tylko razem ze swoimi kompanami, razem z żołnierzami, którzy przedostali się z Wileńszczyzny na tereny komunistycznej Polski. Zygmunt Szendzielarz Łupaszka zbiera właśnie takich żołnierzy jak Żelazny. Tu będzie się rodziła legenda Zdzisława Badochy jako żołnierza wyklętego.
Właśnie tak. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku major Zygmunt Szendzielarz uruchamia ponownie akcję partyzancką na Białostoczyźnie, odtwarza swoją brygadę i rusza w pole. Tym samym zaczyna się ta białostocka epopeja tej jednostki. Oddział składa się z trzech szwadronów. Żelazny trafia do pododdziału Mścisława i tam bardzo szybko awansuje. Ostatecznie zostaje zastępcą dowódcy szwadronu oraz dowódcą jednego z plutonów.
Na czym właściwie polegała działalność szwadronów w brygadach Łupaszki?
To była kontynuacja w prostej linii brygady z jej okresu wileńskiego i tutaj walczono już z innym przeciwnikiem, no bo nie było Litwinów, nie było już Niemców, ale byli wciąż Sowieci Którzy okupowali te tereny, budowali i to tak naprawdę na ich bagnetach była oparta tak zwana władza ludowa, tworzona przez polskich komunistów, wspieranych niestety licznie przez członków mniejszości narodowych zamieszkujących terytorium Rzeczpospolitej. Stąd też oddział podejmował akcje odwetowe, między innymi pierwszy szwadron spalił wsie Wiluki i Potokę.
Były też akcje ekspropriacyjne tak zwane, czyli po prostu zapewniające możliwość działania.
Właśnie tak, no, oddziały podziemia antykomunistycznego nie, mia-, nie były dofinansowywane z zewnętrznych źródeł. Partyzanci żyli kosztem ludności i aby przynajmniej częściowo tej ludności ulżyć w codziennych ciężarach, ciężarach ponoszonych z tytułu prowadzenia walki o niepodległość, dokonywali akcji ekspropriacyjnych w instytucjach komunistycznych i w ten sposób przeznaczali te pieniądze a. na płacenie ludziom za produkty żywnościowe, b. na produkcję materiałów propagandowych, legalizacyjnych, czyli dokumenty, na wspieranie rodzin poległych partyzantów, czy też partyzantów aresztowanych. Piąta Brygada zostaje zdemobilizowana. Białostockie A K O, Armia Krajowa Obywateli, wchodzi do WiN-u, następuje demobilizacja. Ale major Łupaszka nie godzi się z tą decyzją. Uważa, że walka zbrojna musi być prowadzona, aby na świecie widziano, że Polacy nie pogodzili się.
No jest rasowym żołnierzem, tak samo zresztą jak, jak Żelazny. Oni sobie nie wyobrażają de facto życia bez walki.
Tak, nie wyobrażają sobie życia bez walki i wiedzą, że walka zbrojna jest bardzo ważna, że nie poddaliśmy się. Tym bardziej, że pamiętajmy, że wciąż liczy się na konflikt między Wschodem a Zachodem. W warunkach roku, końcówki roku czterdziestego piątego ten konflikt jest nadal realny. My dzisiaj z perspektywy czasu wiemy, że do niego nie doszło, ale wówczas nawet ludzie nie przebywający tu w Polsce, ale na Zachodzie, wierzyli, że może dojść do wojny. Dlatego też Major uważał, że należy prowadzić działalność.
Zresztą nie byli oni politykami, trzeba to podkreślić, i nie mieli wiedzy politycznej. Zakładali jednak, że Zachód, biorąc pod uwagę poświęcenie i oddaną krew Polaków podczas drugiej wojny światowej, zauważy to, że znaleźliśmy się po prostu pod drugą okupacją sowiecką. Tak się niestety nie stało.
Tak, a na co dzień tak major, jak i jego podkomendni, w tym i Żelazny, widzieli to, że żołnierze Armii Czerwonej gwałcą polskie kobiety, to, że żołnierze Armii Czerwonej rabują, kradną, często pacyfikują polskie wsie. Widzieli, jak polscy komuniści robią to samo. Widzieli ten terror, bali się tego, że komuniści pozamykają kościoły, bali się tego, że zostanie odebrana ziemia chłopom. No, stawali w obronie ludności cywilnej i dla nich to było bardzo ważne. Kiedy
I wiedzieli de facto, że Wiedzieli i widzieli, że bandyci się dorwali do władzy, a wiadomo, że Łupaszka czy Żelazny to byli polscy żołnierze, którzy z tą bandyterką właśnie chcieli się uporać, żeby ci bandyci nie rządzili, krótko mówiąc, Polakami.
Tak, a podkreślmy, że żołnierze majora Łupaszki, w tym i Żelazny, nie szastali ludzkim życiem i też nie wykonywali pochopnie wyroków śmierci. Starano się, jeżeli likwidowano agentów, to starano się, aby materiał obciążający był wiarygodny.
A Zygmunt Szendzielarz Łupaszka, zauważywszy i doceniwszy Zdzisława Badochę Żelaznego, nie będzie prowadził walki razem z nimi, z innymi żołnierzami, tylko na Białostoczyźnie i na Podlasiu. Przeniosą się wkrótce na Pomorze.
Pod koniec roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego Łupaszka podporządkował się Pohoreckiemu. Podpułkownik Antoni Olechnowicz, ostatni komendant Okręgu Wileńskiego, przeniósł działalność struktury wileńskiej na terytorium Polski Lubelskiej, w jej współczesnej, w dzisiejszej granicy Rzeczypospolitej. Major mu się podporządkowuje. I w tym pierwszym etapie to właśnie Leon Smoleński Zeus, Henryk Wieliczko-Lufa, czy też właśnie Zdzisław Badocha Żelazny, to jest rdzeń tych kilku ludzi, to jest rdzeń działalności majora i oni najpierw jako patrole dywersyjne i tutaj Żelazny w Słupsku między innymi, ale w szeregu też równych innych miejscowości, między innymi Olsztynie, dokonuje akcji ekspropriacyjnych. Są to takie brawurowe napady, w wyniku których pozyskuje się duże kwoty pieniężne. dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Tulicach szwadron Żelaznego stoczy walkę z grupą operacyjną U B. W wyniku tej walki przeciwnik zostanie rozbity, ale Żelazny, który charakteryzował się taką bardzo dużą brawurą, no stanął, prowadził swych, swych żołnierzy do, do walki. Niestety został postrzelony, Inka go opatrzyła i został odtransportowany do Czernina, do majątku, w którym miał dojść do zdrowia. No, podkreślmy, że Inka była bardzo dobrze przeszkoloną sanitariuszką i opatrunki, które założyła, to, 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 że, to, że ona w odpowiedni sposób zaopiekowała się Żelaznym, no, zapewniło, umożliwiło mu to, że przeżył niestety. Gdy już kończył kurację w Czerninie, funkcjonariusze komunistyczni dowiedzieli się o miejscu, o miejscu jego pobytu. Do Czernina podążyli milicjanci, otoczyli majątek. Żelazny, który de facto miał rano wyjechać, ale został w domu, aby gospodarzom podziękować za to, że otoczyli go tak troskliwą opieką, próbował się przebić. Niestety jeden z milicjantów rzucił granat, odłamki tego granatu raniły go niestety śmiertelnie. Ciało jego zostało przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa wrzucone do takiego koryta i zbezczeszczone i wywiezione.
Żelazny nie ma grobu, nie leży choćby na takim cmentarzu jak tutaj w Nowych Święcianach. Komuniści robili to z premedytacją, nie tylko mordowali tych ludzi, ale wyklinali ich z pamięci, z polskiej pamięci i pozbywali się szczątków, zakopując gdzieś czy, czy, czy zrzucając nawet do gnojówki.
Tak, mordowali ich fizycznie i mordowali też pamięć o nich i co jest chyba najbardziej ohydne w tym wszystkim, to jest to, że przemodelowywali pamięć. Z bohaterów robili bandytów, z ludzi, którzy walczyli za zacne ideały, którzy walczyli o wolność ducha, o wolność umysłu, robiono ludzi, którzy walczyli dla dolarów. I w ten sposób przemodelowano tę pamięć i niestety pokłosie komunistycznej propagandy jest widoczne do dzisiaj. I mimo starań wielu, wielu osób, zapewne jeszcze długo będziemy czekali na to, aby żołnierze, którzy oddali życie za ojczyznę, którzy oddali najlepsze lata dla tego kraju, żeby doczekali się właściwego umiejscowienia w polskiej pamięci historycznej.
Czekamy na pogrzeby wielu żołnierzy wyklętych. Czekamy w kontekście naszego odcinka na pogrzeb jednego z najskuteczniejszych, najbardziej wiernych ojczyźnie żołnierzy polskich, czyli właśnie Zdzisława Badochy Żelaznego.
Tak, Zdzisława Badochy Żelaznego jeszcze przed śmiercią major Zygmunt Szendzielarz Łupaszka zgłosił go do tego, aby stał się kawalerem najwyższego polskiego lauru bojowego, którym jest Virtuti Militari.